Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku wodnika na miesiąc wrzesień. Moje drogie wodniki, czytania zawsze wrzucane są w kolejności liczby polubień pod poprzednimi czytaniami. Zatem bardzo dziękuję, uplasowaliście się na drugim miejscu. Ja jednak zawsze znak urodzinowy wrzucam jako pierwsze, czyli panna w tym przypadku, ale tak to bylibyście zaraz po baranie na drugim miejscu, a baran na pierwszym. Okej. Bardzo dziękuję za Wasz odzew. Jeżeli ktoś jest zainteresowany czytaniem prywatnym, czy tutaj chodzi o rozkład partnerski, czy jakieś pytanie do kart, to zapraszam do kontaktu mailowego, w opisie wszystkie informacje. A tymczasem zaczynam i zobaczmy pierwsza energia tutaj, pierwsza rada dla osób spod znaku wodnika na wrzesień. Nostalgia. Skup się na tu i teraz. Tutaj jest uciekanie w nostalgię i to niestety jakby zabiera Wam uwagę, nie zauważacie tego, co się dzieje tu i teraz. To jest ważne. Zatem karty proszą, aby jednak być tu i teraz bardziej w teraźniejszości niż w swojej głowie. A Wy, wodniki, macie tendencję, bo jesteście bardzo intelektualnym znakiem, żeby gdzieś tam utknąć w głowie. No dobra, to zobaczmy, co w tarocie dla Was. Co w tarocie dla osób spod znaku wodnika na wrzesień. 10 mieczy, królowa kielichów, 9 denarów. No ktoś tutaj zostanie singlem, <laughs> ale to całkiem dobrze, to jest jakby korzystne w tym miesiącu. Główna sprawa dla Was we wrześniu. Królowa buław. Od razu sytuacja związana z jakąś kobietą. Najprawdopodobniej z królową buław kobieta w waszym najbliższym otoczeniu. To może być przyjaciółka, znajoma, kochanka, baran zodiakalny też. Jeżeli nie chodzi o kobietę, to królowa buław jest jakby lustrem świadomości swoich potrzeb, ambicji i realizacja tego odważnie, dla siebie, nie dla innych. Co jest waszym wyzwaniem? Król denarów. Byk. Małżeństwo. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? 4 denary. Co w przeszłości? Czego będzie już mniej? Trójka denarów. Czego będzie więcej dla Was we wrześniu? 8 buław. Co w Waszej głowie, Wasze myśli, Wasze dążenia? A z denarów, super. Wasze nastawienie, a z kielichów. Uuu, tu jest nieźle. Tutaj otwieracie nowe drzwi. Przyznać się, kto spod znaku wodnika jest jedynką numerologiczną i mnie ogląda. Bo wchodzicie w pierwszy rok, 3 września, więc widać power dla niektórych. Co w otoczeniu? 7 denarów. No ale tutaj wszechświat Was troszkę będzie uczył cierpliwości. Wasze nadzieje bądź obawy, pustelnik, panna zodiakalna i w rezultacie królowa denarów. Super, super, koziorożec. Powiem tak, wydaje mi się, że macie jakby jakiś plan, jakiś potencjał, szczególnie zawodowy, finansowy. Sprawy będą posuwać się troszkę wolniej do przodu, ale karty zachęcają, aby nie rezygnować z tego planu.
Tylko że tutaj trzeba dużo pracy w to wnieść, ale okej. Czwórka denarów jako główna przyczyna to jest poczucie bezpieczeństwa. Tu chodzi często o finanse. Dwójka buław. To tak jakbyście się zastanawiali, czy w coś wejść, czy nie, dla własnego bezpieczeństwa, czy budować ten fundament, czy nie. To jest kwestią waszych decyzji, może dotyczyć to pracy. Czego będzie mniej? Trójka denarów i dwójka kielichów. Mniej współpracy, mniej relacji w ogóle w tym miesiącu. Czego będzie więcej, to 8 buław, czyli to jest jakby cel, kierunek, czwórka denarów. Szczególnie jeżeli macie jakieś cele zawodowe, finansowe, czy budowa domu, to jest mocno w tej czwórce denarów, czyli ten koziorożec, czyli wszystko, co związane z materią, z ziemią, z monetą, tak? To jest tak, jakby macie szansę w tym miesiącu faktycznie zrobić progres i zrealizować swój plan. Na przykład załóżmy, że mamy firmę z kimś albo pracujemy dla kogoś. No nie, ja chcę sam dla siebie. To jest moment, żeby założyć tę firmę, na przykład. W głowie jest as denarów u Was, czyli jest pomysł. Paź denarów, świetnie. Świetnie, jest pomysł, jest koncepcja, jest idea na ten swój, powiedzmy, biznes, czy po prostu no, to, czym się zajmujecie, no każdy tutaj z jakąś myślą przyszedł, z jakąś intencją zobaczyć na to czytanie, czyli jest jakby potencjał, widzę szansę na nowe, mam pomysły. Tylko pamiętajcie, z paziem denarów no dopiero zaczynamy. My jesteśmy dzieciaczkami w tej dziedzinie, my nie wiemy, my musimy zdobyć doświadczenie. Wasze nastawienie as kielichów, więc podejrzewam, że robicie coś, co jest zgodne z waszym serduchem i jest piątka kielichów. Tak, ja myślę, że po prostu nie chcecie tracić, chcecie wykorzystać szansę. Może być też tak, że ktoś właśnie nie był zadowolony z tego, jak pewne relacje czy współpraca wyglądały i z tego tytułu też jakby gdzieś tam chcecie już zrobić coś, co będzie dla was korzystne. Na wyzwaniu jest jednak król denarów, byk zodiakalny, no i jest as kielichów, czyli jakby uważajcie, bo sama intencja jest super, ale pytanie, czy ona wystarczy. Bo karty pokazują, że ten wasz pomysł to jest praca. Słuchajcie, to może być coś innego. Ja tutaj mówię o pracy głównie, ale to może być tak, że nie wiem, okazało się, że jestem w relacji trójkowej, zostałam sam i bardzo szybko chcę nowego związku, mam trochę złamane serce, ale nie chcę tracić czasu i teraz ja już wiem, że nie wiem, że nie zdradzę, już wiemy, jak lepiej kochać, tak? No i wchodzimy w ten nowy związek. Bardzo szybko możecie się rozbić <laughs> ponownie o schemat, najzwyczajniej. Dlatego król denarów mówi, że sytuacja, w której się znajdujecie, ja to jednak wiążę z życiem zawodowym tutaj, no będzie wymagała nie lada wysiłku pracy i konsekwencji. Ten as kielichów to jest fajnie, to jest uczucie, które mnie kieruje w stronę tej pasji, ale na ile wytrwasz, nie? No ale wytrwacie, tak czuję. Królowa buław, to jest wasz pomysł, tak? Ale jest król buław. Tutaj proszę nie róbcie też nic ze względu na osoby trzecie, bo to jest za mała Za mały powód, żeby coś skończyć, tak? Jeżeli ja, nie wiem, ze względu na to, że zazdroszczę, nie wiem, mojemu kuzynowi, że zrobił firmę i ja też chcę zrobić firmę z tego tytułu, to jest za mała mobilizacja do tego, żeby wytrwać w tak trudnym zadaniu, nie? Więc starajcie się nie kierować innymi ludźmi, ale nie róbcie także rzeczy, aby zaimponować innym, bo to też jest tu ważne. W otoczeniu siódemka denarów, czyli cierpliwość i szóstka buław. No sukcesu szybkiego nie będzie, na pewne rzeczy przyjdzie Wam poczekać. Umiarkowanie też mówi o tym, że energia będzie bardzo powoli, ale korzystnie płynąć. Wasze nadzieje bądź obawy, pustelnik i ósemka buław. No to są obawy zdecydowanie, bo w ósemce buław to jest tu, ja już tu mam cel, ja już chcę tu teraz tworzyć, tu po prostu rwę się, mam pomysły, szybki progres. Pustelnik, no kochany, uzbrój się w cierpliwość, bo pustelnik mówi o naprawdę sporej dozie czasu. W rezultacie królowa denarów i jest piątka denarów, więc powiem tak, sam pomysł fantastyczny, królowa denarów, piątka denarów. Musicie czerpać ze swoich zasobów. Wy możecie chcieć się opierać na przykład o to, że nie wiem, że ktoś mnie wesprze, albo że nie wiem, że mi zapłaci, tak, że dofinansowanie na przykład. No powiem tak, będziecie musieli korzystać jednak ze swoich zasobów. Dofinansowanie na przykład, jeżeli chcecie otworzyć biznes, będzie, ale nie w tym miesiącu i tutaj też uważam, że trzeba troszkę więcej się nastarać, żeby przekonać, nie? No bo jak otwieramy firmę, na przykład chcemy dofinansowanie, to trzeba napisać cały projekt. Więc to musi być coś bardzo stabilnego. Nie pokazujcie, że to wychodzi z jakiejś takiej pasji, bo tego może braknąć. To musi być taki bardzo konkretny plan, biznesplan po prostu. Ale karty pokazują, że prędzej czy później te pieniądze przyjdą. Natomiast w tym miesiącu jednak musicie korzystać ze swoich zasobów. W tym miesiącu należy wykazać się przedsiębiorczością, a nie impulsem. Umiarkowanie w tle, czyli sprawy posuwają się do przodu, dwójka mieczy, powoli do przodu, tak? I dwójka mieczy, czyli nie masz jakby do końca jasności w tym miesiącu. Więc w tym miesiącu nie będziecie w królu denarów, ale popatrzcie, od asa denarów do pazia denarów, do królowej denarów, no to już całkiem nieźle. No dobra. Zobaczę, jaka jest rada w tarocie dla Was w związku z tymi energiami. Jest głupiec, czyli nie bój się wskoczyć w nowe. Pomysły masz świetne, ten nowy kierunek jest naprawdę fantastyczny. Tutaj trzeba iść na żywioł i po prostu starać się balansować i na bieżąco rozwiązywać sobie wszystkie problemy. Tak, jest królowa denarów, czyli tutaj musisz iść przez życie, idź super, świetnie, rób to, czego pragniesz. To będzie nowy biznes najprawdopodobniej, ale nie musi tak być. Ale królowa denarów, jeżeli osoba sprzyjająca to kobieta, koziorożec, tak? Ale raczej ten koziorożec mówi o tym, że musisz nauczyć się korzystać ze swoich zasobów, ze swoich talentów i pomnażać jakby dzięki temu, no, na przykład pieniądze. Okej. Co z tą nostalgią? Bo to jakoś mi do tego czytania nie pasuje, oprócz tej piątki kielichów.
As mieczy. A, no właśnie. Może być tak, że niektórzy z Was po prostu z piątką kielichów jakiś smutek, tak, się pojawi. Nie chcecie już w tej energii być. Zatem staracie się mieć na przykład nowy projekt. No, może być i tak. Ale faktycznie bądźcie tu i teraz. Karty pokazują, żeby też nie wchodzić w takie jakieś romantyzowanie rzeczywistości. Tu trzeba bardzo konkretnie i racjonalnie wchodzić w tę energię. Potencjał świetny, ale trzeba być uziemionym. Wyciągam Wam jeszcze jedną kartę. Samoopieka jest koniecznością, a nie luksusem. No, nie zapomnijcie o sobie, o siebie zadbać, o relaks, o rekonwalescencję, o dobre jedzenie, o zdrowie. Zwłaszcza, że jesteście w takiej bardzo dynamicznej energii. Chociaż naokoło, że tak powiem, nikomu ani niczemu się nie spieszy. Może to i lepiej, może właśnie macie więcej czasu dla siebie. Dobrze, to tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.